Ze mną jest Gabryś. No i ogólnie dzisiaj zajmujemy się... Tak.
ドリドリドリドリ。
We flopę, flopę.
Zniknęły gdzieś, niech twoje
Flopę kiblami.
Face flopa ogólnie. Wiem, czy mnie było słychać, ale cześć, jestem Gabryś.
Czyli takiego pięknego...
Gramy sobie w Face flopa.
Czyli w takiego tak jakby koteła, który sra kasą i musimy się nim zajmować i spróbujemy zrobić dzisiaj dość długi odcinek, bo były już dwie próby, ale on nam zginął, bo nie chciał nam jeść. Musimy się zajmować tym kotełem.
No tak, bo nie chciał jeść, bo to taki, taki gościu, co się zawsze takiego ten.
To jest taki bardzo bad gościu, który...
Taki bad boy bardzo.
Właśnie, no i on ma tutaj jedzonko, my musimy zbierać na to jedzonko.
Wiesz co? Ja sobie biorę darmowego roommate'a.
Jest tam sklep. Dawaj. Mamy roommate'a, mamy gościa, on będzie nam dawał.
Nie pytaj, czemu to kupuję, po prostu chcę mieć plus siedemdziesiąt pięć dolarów. Nie. Flopa will drop
O, oczywiście robi, oczywiście on, on robi kubki, no bo to jest koteł, typowy koteł.
Cooking! Ej, mo- co to było potrzebne?
ドリドリドリ。
Ale do czego?
No ten, do tamtego, ten, do hot cheese. Do hot cheese.
A to na razie nie będziemy robili.
No ale czekaj, co tu było potrzebne?
Bre, jeden chleb i cheese. Cheese. My w ogóle nie wiem, czy wstawię ten odcinek, bo trwał pięć minut, ale nazwał się, był taki myszy.
Ej, no. Ej, a zrób pięćdziesiąt, ej, zrób pięćdziesiąt dolarów.
pięćdziesiąt? Dobra, już robię, już się robi. Ale weź, bo mu na jedzenie musi być, bo zaraz on zginie, bo ma już sześćdziesiąt.
Brand new.
Kupuj mu żarcie.
Mam chleb, nie pytaj, po co mi chleb.
A on może...
Czemu to zrobiłem?
On będzie... On będzie... On będzie... On będzie gotował.
Daj.
Uuu, mam sprzątać.
Gdzie to trzeba <laughs> włożyć, kurde?
Ja muszę sprzątać jego kupy.
Add bread.
Ej, weź rent, bo jest koniec dnia.
Add. Nie, bo to się jutro rano zrobi.
Ej, brałeś...
Teraz już medium high.
Dopiero?
Robimy na high.
O, cześć Flopa.
Cook.
To jest Flopek.
Cook. Robimy. Uważaj.
O, zobaczcie, Gabryś gotuje, ja nie mogę patrzeć.
Uważaj, bo to się robi. Gotuję.
Ja nie mogę patrzeć, ej, bo on się robi powoli głodny.
No to kup mu coś.
No to za chwilę, właśnie teraz mu idę kupić, jakbyś chciał wiedzieć.
To kup mu. Jest. Kiedy się to zrobi?
Flopa food.
Kiedy się zrobi?
Flopa food.
Kiedy się zrobi?
Flopa!
Kiedy hot cheese się zrobi? O! Mam kanapkę z...
Aha, Flopa na dopiero pięćdziesiąt, to jeszcze nie idzie jeść.
Mam kanapkę z gorącym serem.
Idź, Flopa.
Mam kanapkę z serem tutaj.
Flopa, idź też żreć może.
Mam tu kanapkę.
Flopa. Dobra, Flopa idzie jeść. I srać kasą.
Ej, a jak wziąć tę kanapkę?
Flopa najedzony. Kto to tu lata?
O! Patrz!
W ogóle tam na łące też latają inne koty, ale my nie możemy się rozejrzeć, bo Flopa to typowy koteł, nie?
Mam grilled. A tutaj jest taki porzucony dolar. Ej, zobacz!
Sra.
Chcesz?
Poczekaj.
Chcesz?
Co?
Chcesz kanapkę?
Flopie daj.
Chcesz grilled cheese? Nie ma. To w sumie chyba Dla, to naprawdę jest dla flopy. Nie, nie wiem, po co jest ten grilled cheese.
Pa, ile nasrał kasy.
Ej, czekaj, czekaj.
O, masz dwie kupy.
Feed grilled cheese! Mogę mu dać.
Brand new.
Zobacz, on jest tak zadowolony, że ma sto dziewięć, sto dziesięć, zobacz. Widzisz, jaki on jest zadowolony, że ma sto dziesięć.
O kurde, ale ty jesteś zadowolony, typie. Aż musisz trochę kaski.
Brand new.
Miło będzie bardzo.
Widzisz, jaki to jest zadowolony? Widzisz, po to robiłem właśnie.
ドリドリドリドリ。
O, super. Super z ciebie koteł.
Gori, gori, gori.
Brand new.
Bori, bori, bori.
ドリドリドリドリ。
<laughs> Dori, dori, dori.
Dori, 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 dori.
Wyniosłe życie, ale on mówi dori, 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 dori. Dori, dori.
No.
Ten słodki kotek flopie?
Y, nie wiem, mogę zrobić...
On ten, on będzie kucharzem chyba i będzie gotował flopie. Ej, ale potrze- za niedługo będzie głodny.
ド リドリドリドリ。
Mm, flopa. On cały czas sto, on jest bardzo happy kotkiem.
On jest bardzo, bardzo happy hot, happy kotkiem.
Brand new.
Widać, on jest mega happy kotkiem. On ma po prostu mega happy życie.
Chodź tutaj, no. Chodź jeść. Flopa.
Flopa.
Flopa, chodź jeść. Flopa, chodź jeść.
Flopa jeszcze nie jest głodny.
Flopa, idź jeść.
Nie, flopa. Flopa.
Idź jeść, Flopa.
Idzie, chodź Flopa. Flopek. Chodź tu.
Flopek, idź jeść. Idź jeść. Dobrze, Flopa, dobrze, Flopa.
Dobra. Flopa bardzo ładnie.
Uff. Ej, robię kolejną kanapkę z grillowanym serem.
Flopuś bardzo ładnie. Ślicznie Flopa. On się najpierw naje, dobra?
Go. Czekaj, bo ja tu mam sanity jakieś.
Dobra, chodźcie. Chodźcie, idziemy do tych drzwi.
Idziemy do backrooms. Czekaj, co?
Enter. Wow, mamy backrooms. A gdzie są nasze koty?
Koniec grania.
Sanity. Nie, jeszcze chwilę.
Wyszło. Nasze
Bo znaleźliśmy się w fajnym miejscu.
sanity room. Po prostu muszę...
Backrooms, aha, fajnie.
No, fajne backrooms, nie?
Udało nam się znaleźć backrooms. Jeszcze, jeszcze dziesięć minut.
Jezu, poślizgnąłem się na jego kupie.
Serio?
Tak.
<laughs> Ryczę, dobra. Ja się cofam, bo ja się zaraz zgubię, zgubię w backrooms.
Poślizgnąłem się na kupie.
Fajnie.
No, nie wiem, po co kupiłem te nudle.
O nie, bo ja się chyba zgubiłam w backrooms. A co to znaczy sanity?
Jak ktoś stracisz, to y, sanity obserwa wytrzyma y, ten yy, świadomość albo wytrzymałość. Coś takiego, no.
E, o kurde, bo ja się zgubiłam.
Psych, al, psych albo psycha. Jak ci się to skończy, to psycha ci siadnie i umrzesz.
Oj.
Nie pytaj. Po prostu...
O nie, ja chcę znaleźć wyjście.
Ej! Ej! Bo Flopa zrobił dziecko.
No nie, a ja tego nie widzę, bo się zgubiłam w backrooms.
To wyglądało tak, że oni po prostu byli przy sobie i nagle takie...
Tak, mam wyjście.
I nagle takie...
Uf, dobra.
I dziecko wylazło. Po prostu to dziecko się po prostu...
E. <laughs>
Ej, bo to dziecko też trzeba karmić.
O Boże, to nawet nie wiesz, ile my jedzenia potrzebujemy.
No przecież ty nie wiesz, ile my kasy potrzebujemy do tego.
Dobra, to ja już zbieram.
Feed this.
A to z wszystkich? A z tego małego też można wziąć? Nie.
Dobra, e. Dobra, sfilowana.
I nagle wyobrażasz sobie, że...
Jedz to.
A jak to dziecko zginie, to się chyba nic nie stanie, nie?
Jedz to, młody! Jedz to, młody! A nie, bo on lepiej leży. Patrz, oni chodzą z serduszkami. Takie... Dziecko, jedz to! Dziecko, idź jeść.
Drugie dziecko!
Co?
<laughs> Drugie dziecko!
Ile oni mają tych dzieci? Nie, nie wiem jak to...
Nie wiem! Weźcie mnie, nie róbcie dzieci!
Jezus, czemu te, ten floppa ma pięćset dzieci?
ドリドリド
<laughs> Jak my je wyżywimy?
Idź to jeść, idź jeść, flopa. A nie, oczywiście dzieci darmozjady wszystko zeżarły ojcowi, który zaraz umrze.
<laughs>
Nie jedz tego, dzieciok, okej?
Dzieciaki trzy już. Tak, tak, idź, flopa.
Ej, co to było?
Idź. Dobra, flopa zjadł.
Co to było?
Zobaczcie na te dzieci.
Ej, czekaj, bo puka.
Ej, ja chcę, żeby on wyszedł na dwór.
Ktoś puka nam do drzwi chyba. Czekaj, ktoś nam do drzwi puka. Ktoś nam do drzwi puka.
Serio?
Pukał znaczy.
Ciekawe kto, nie?
Pani... Nie wiem, zawsze puka jakiś gościu. Jezu, dziecko nam zaraz umrze.
Serio? A jak umrze to jedno dziecko, to się chyba nic nie stanie, co?
Nie wiem, może się coś stać.
No to było słabo. Teraz idę pod ładowarkę, więc
Czekaj, co to było? Co to było?
słabiej będziecie słyszeć. Kolejne dziecko się im urodziło.
Tych dzieci teraz muszę kupować trzy razy, trzy razy tyle żarcia.
Kupuj, kupuj za wszystkie kurde pieniądze.
Flopa, idź jeść! Flopa, idź jeść! Flopa.
Flopa dopa.
Flopa do, żra- do jedzenia, flopa do jedzenia. Jezu, jak to wygląda? Ile? Ile? Cztery dziecioki? To nie za dużo.
<laughs> Pięć!
Co?
Pięć dzieciaków, czaisz to?
Co? Pięć dzieciaków? Nie no, trzeba będzie...
Matka, ty za nim tak nie lataj.
Weź tak nie baw, weźcie tak nie bawić. Nie bawicie tak.
Właśnie. Co to za impreza? Gówna wasze czy...
A zresztą dziewięć, dzie, dzie, pięć dzieci za dużo.
Właśnie. Kolejne dziecko się urodziło.
Flop, beef, egg.
Sześć dzieci mają!
Nie wiem, mam tutaj flop beef, add eggs, add beef,
Kupuj wszystko, a nie. Ale teraz mamy więcej kasy za jedno.
kurowi.
Przez to, że mamy tyle dzieci. Boże! Flopa!
Tak.
Jedzenie, jedzenie.
Nie wiem, ja tu robię jakieś coś, co jestem ospały. Jezus!
Szybko, bo zaraz jedno dziecko umrze. Ja już dałam.
Walić to, że dziecko umrze. Idź to żreć!
Gorzej, że flopa. Flo, no co za... Dobra, dla Flo... Dobra, flopa żyje. Flopa żyje, najważniejsze chyba. Ale flopa nie jest happy! Flopa, bądź happy!
Ten.
Flopa, musisz być happy.
Ja tu robię same świństwo, I tak
ドリドリドリドリ
Flopa ma być happy, bo Flopa musi...
Kurde, jedno dziecko nam umarło, drugie dziecko, jedno dziecko, dziecko nam umarło.
Dzieciuchy umierają, Flopa!
Dzieciuchy umierają.
Dzieci ci umierają, Flopa! Jak się z tym czujesz? Dzieci ci umierają.
Wiesz co, teraz muszę wydawać dwadzieścia razy tyle. Ej, renta! Dawaj rentę.
Bo że my nie ogarniamy z tymi kotami.
Give me rent. Nie ogarniamy pięć kotów na raz.
<laughs> No, jeszcze nam już dwa zdechły, biedne.
Dwa?
No chyba. Mówię, że dwa zdechły. Już jeden głodny idzie żreć. Dwa głodne idą żreć.
Przecież ja mam całe kół w żarciu.
Spokojnie, ja już mam tam nałożone.
Czekaj, ja im tu będę oczywiście.
Ale nie musisz na razie.
ドリドリドリドリ。
Dori, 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 dori.
No szybko nałóż się.
Już?
No.
Dobra. Dobra, jest.
Jak coś to mam.
U, ale nasrał! Flopa! Aż cię wywaliłam o gówno.
To jest missus Flopa! Ja mam całe...
A ile Flopa ma już lat?
Jezus, osiem...
Flopa ma dwa lata.
Kolejny umrze. Musisz... Jedz to! Jedz to, ktoś! Jedz to!
No bo na żarcia Flopy.
Ej, dużo.
Dobra, czekaj, ja coś sprawdzę. Dobra, mam na razie trzynaście procent, to idę do ciebie. Nie pytaj.
Jak tu coś...
Dobra, to my będziemy już kończyć, to na tyle. Pa.